Dzień dobry, przyjaciele. Dzisiejsze spotkanie jest wstępem do kolejnego cyklu nauczania, jaki daję na tym kanale. Cyklu pod tytułem Ścieżka Miłości. Ścieżka Miłości składać się będzie z 5 lekcji, 5 kroków. Jak zwykle będą to comiesięczne nauczania, taki główny motyw najbliższych naszych 5 miesięcy. A dzisiejsze nagranie jest wstępem zapowiadającym ten nowy cykl. Ścieżka Miłości. Wąska ścieżka, po której musisz iść w swojej drodze przebudzenia, przyjacielu, jeśli nawet jeszcze tego nie zauważyłeś, jeśli jeszcze tego nie rozeznałeś, jeśli jeszcze nawet nie jesteś w tym miejscu, w którym zaczynasz podejrzewać, że innej drogi nie ma, to wiedz, że jedyną drogą, powrotem do Ciebie, do domu, tego czym jesteśmy, do Twojej całkowitej suwerenności, kompletności, wolności i niezachwianej pewności Ciebie, Świętego Chrystusa, w którym ja i Ojciec jedno jesteśmy. Nawet jeśli jeszcze tego nie wiesz, moja siostro, mój bracie, jedyną drogą prowadzącą do tego miejsca w Tobie, do tego punktu w Tobie, całkowitego przypomnienia sobie, kim jesteś. Jedyną drogą, która wiedzie do tego miejsca, jest wąska. <laughs> Bardzo wąska ścieżka miłości. Dlaczego wąska? I dlaczego ścieżka? Wąska dlatego, że jedyny krok, jaki możesz na niej robić, jest krokiem po bardzo wąskiej stróżce miłości. Wszystkie Twoje kroki, które zrobisz na lewo czy na prawo, czy w bok, które nie będą wybierały miłości, a coś innego, to jeszcze wydaje Ci się, że możesz wybierać. To jeszcze wydaje Ci się, że masz jakikolwiek inny wybór niż miłość. Wszystkie inne kroki będą Cię bolały. W jakiś sposób będą dawały Ci odczuć, że to nie to. Czasem bardzo mocno, bardzo silnie, czasem lekko po prostu drażniąc w środku, jakby drapiąc w środku.
Nie tędy droga. To nie to. Wybierz inaczej. A dlaczego ścieżka, a nie szeroka autostrada? Albowiem ta ścieżka bardzo indywidualna, bardzo intymna, bardzo, bardzo osobista, przygotowana jedynie dla ciebie. Tego, jak ci się wydaje marnotrawnego syna, który wraca do domu, jest dla ciebie. Im bardziej zbliżasz się do królestwa, im bardziej zbliżasz się do domu, tym większe fanfary słyszysz. Piękną pieśń, która cię prowadzi niczym syreny na morzu. Piękną pieśń, którą Ojciec przygotował dla ciebie, <laughs> która czekała, spokojnie czekała w pewności, że wrócisz. A wprawdzie nigdy nie opuściłeś tego miejsca. Jedynie ci się wydaje. Następny cykl Ścieżka Miłości, 5-miesięczny cykl składający się z 5 kroków, rozpocznie lekcja pod tytułem Koło ratunkowe. Rozpocznie miejsce, w którym wszystkiego spróbowałeś, wszystkiego doświadczyłeś, wszystkiego skosztowałeś, wszystko już zrobiłaś. Zaprzedałeś siebie do końca. Zatraciłaś siebie niemal do zera, nie pamiętając, czym jesteś, jaka jest twoja tożsamość, po co tu jesteś. I dochodzisz do takiego miejsca, takiego dołu odbicia się, w którym sięgasz po koło ratunkowe, po miłość. To będzie nasza pierwsza lekcja, pierwszy krok. Drugi krok jest bardzo trudny. Już wybrałaś koło ratunkowe, już chwyciłeś się, poddałeś się krzycząc: potrzebuję ratunku. I chwyciłeś to, czego nigdy nie chwytałeś. Miłość. Ale jak kochać, gdy serce krzyczy nie? Jak kochać, gdy nie umiesz wybaczyć? Jak kochać, jak czujesz krzywdę, jaką ktoś tobie wyrządził? Jak kochać, jak w sercu tyle blokad, tyle cierni, tyle noży? Jak kochać, gdy serce jest zlodowaciałe?
To krok drugi. Krok trzeci jest bardzo miły. Krok trzeci, lekcja trzecia, z którą spotkamy się w maju, pięknym maju, w którym wszystko rozkwita, w którym życie rodzi się na nowo. Będzie miało tytuł Pierwsze owoce zaufania miłości. Piękny okres, w który wychodzisz, w którym długi czas przeoczania, przebaczania sobie i innym, innym i sobie, sobie i światu, światu i sobie, Bogu i światu, sobie i Bogu. Gdy ten trudny czas jest za tobą, kiedy twoje serce na nowo nie jest pokryte lodem, ale puka, żyje. Puk, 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 puk. To miłość, która obudziła się w tobie. Miłość, która rozgrzewa cię od środka, rozpala cię od środka. Daje ci spokój nie z tego świata, daje ci ciszę nie z tego świata, daje ci radość nie z tego świata. Piękny czas, majowy czas, w którym się spotkamy, kiedy będą się rodziły pierwsze owoce Twego zaufania, miłości. A potem znowu dosyć trudny czas, krok czwarty, który będzie miał nazwę Ciemna noc zagubienia. Trudny czas, w którym wszystko ci się będzie mieszało, w którym zaczniesz być bardzo chwiejny. Będzie ci się wydawało, że jesteś jak delikatny listek, który w zależności od tego, jak powieje wiatr, to raz myśli to, a drugi raz myśli tamto. Zagubienia, w której twoja energetyka będzie bardzo rozachwiana, bardzo rozhuśtana. Czas, w którym musisz zdecydować, czy chcesz być tym, czym byłeś, czy całkowicie rozpuścić się w miłości. I jak ci wydaje nowej tożsamości ciebie, a wprawdzie powrotem do tego, czym zawsze byłeś. I krok piąty.
Most na drugą stronę, czyli wyzwolenie. Piękny, piękny piąty krok, który będzie Wam dany w lipcu. Krok, w którym Twój święty duch, który Cię pamięta, niczym gołąb, delikatnie weźmie Cię w dzióbek, niczym maleńką gałązkę i przeniesie Cię płynnie na drugą stronę, w której wszelka przeszłość i dotychczasowa pamięć nie istnieje, w której wszystko zostało zapomniane, jest jedynie lekkim, mglistym wspomnieniem, które nie ma wpływu na Twój święty umysł, w którym pamięć powróciła. Tak oto, przyjaciele, będzie wyglądał nasz nowy cykl Ścieżka Miłości. Jestem dumna z tego, że mogę Cię przeprowadzić po tej ścieżce, tak jak mnie prowadzono po tej ścieżce. Będę Ci świecić i oświetlać następny krok, żeby Ci było łatwiej i żeby Ci było lżej, tak jak mi oświetlano. I zrobię to z dumą, że mnie wybrałeś. Z dumą, że mogę to dla Ciebie zrobić, przyjacielu. Albowiem czekamy tam na Ciebie. Dziękuję, przyjaciele, za spotkanie. Do następnego razu. Kalishua.